Dziki lokator.
Za bardzo delikatnie. Oszust.
Moje warunki są takie, że ja dostanę na pół roku z góry na nowe mieszkanie i się wyprowadzam z tego.
Działa z zamiarem, on dokładnie wie, co chce osiągnąć.
Troszeczkę się podłożył, mówiąc przez telefon, żądając o okup, bo tu pani przytomnie nagrała, więc to na pewno było w tej sprawie bardzo pomocne.
Tak.
Wejście do mieszkania i zamieszkanie razem z tym panem nie zostanie przez policję zinterpretowane jako naruszenie miru. Dzień dobry kochani widzowie, witamy na zebraniu zarządu kanału 3QQ TV. W dzisiejszym spotkaniu chcielibyśmy poruszyć bardzo pilny problem trapiący polski rynek najmu. Otóż zjawisko patonajemcy i dziurawego prawa. A w dzisiejszej komisji zasiadają pan Michał Golasiński, pan Kamil Michalik, pan Michał Walaskowski i pan ja, czyli Piotr Michalski. Oddaję głos do studia.
Z jednej strony właściciel mieszkania, który chce odzyskać swoją własność. Z drugiej strony youtuber, który wykorzystuje nieskuteczność polskiego wymiaru sprawiedliwości. Jedna firma broni tego lokalu, a druga stara się go odbić.
Lokal jest bez prądu, jest tam małe dziecko. Usiłuje odzyskać swoje mienie.
Ta kobieta, ona jest tu podpisywana jako zarządca nieruchomości, ale w mojej ocenie ona jest taką pełnomocniczką właściciela nieruchomości, czyli prowadzi takie chyba zarządzanie najmem, coś takiego jak my i ona tutaj będzie głównie występować, natomiast w studiu będzie już sam właściciel.
Zarówno jak i ja i firma, z którą współpracuję, mieliśmy próbę wyłudzenia pieniędzy. Również otrzymywałam różne groźby karalne. Chcę odzyskać lokal.
Czy co, weszła do mieszkania i wychodzi, tak?
No wchodzi, ale widzisz, on jest cały czas w posiadaniu, nie? I tu chyba za chwileczkę, tak, za chwileczkę będzie właśnie o tytule prawnym.
No ją zaprosił, no.
To jest pan, który wyłudzał pieniądze od nas.
To jak to ten najemca wyłudzał pieniądze?
Tak, bo tam była taka akcja, że ten właściciel, no to będę trochę spoilerował, ale on chyba już mu 15 koła z tego, co pamiętam, dał. No i to jest takie, wiesz, na zasadzie daj palec, wezmę rękę i dał mu 15 koła, tamten się nie wyprowadził i zażądał jeszcze 50 koła. Nie? Ewidentnie działa z zamiarem, a to dosyć istotne w rozumieniu 286 KK, nie? I wyłudzenia.
Z nami są właściciel mieszkania i zarządca nieruchomości tego budynku. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mówimy, że on jest winien panu prawie 50 tysięcy złotych. To od ilu miesięcy on nie płaci czynszu?
Od dobrych 10 miesięcy.
10.
Nie, że państwo to słyszeli, tak? 10 miesięcy.
10 miesięcy, tak.
10 miesięcy.
On ma wypowiedzianą, rozumiem, umowę najmu zgodnie z prawem, także od wielu miesięcy.
Tak, oczywiście, w związku z tym, że nie płacił.
A czy on płaci za media, które potrzebne są w tym mieszkaniu, prąd, wodę?
Nie, korzysta z mediów, ale za nie nie płaci.
No i zobaczcie, tu klasyczna sytuacja, że nie płacił, wypowiedzieli mu umowę najmu, czyli tytuł prawny do lokalu zgodnie z umową.
Tak.
Natomiast walka jest o samo posiadanie tej nieruchomości, nie? Czyli to, żeby on za pomocą protokołu zdawczo-odbiorczego po prostu im tą nieruchomość zdał, przekazał.
Ale ma prąd?
Prądu nie ma.
Rozumiem, że firma energetyczna, której nie płaci za prąd
Ponieważ nie płacił, no to trudno, żeby miał prąd, skoro za niego nie płaci.
Dobrze, że na siebie miał ten prąd.
Czy wiesz co, tu nie wiem, czy właśnie na siebie. Często jest tak, że właściciel sam chce odpłacić za prąd i licznik prądu jest na właściciela, a często w mieszkaniach takich samodzielnych, jak my robimy, to przepisujemy ten licznik prądu bezpośrednio na najemcę, więc jak najemca nie płaci, no to najemcy odcinają ten prąd.
Tak. Tak, ale jeżeli licznik jest na właścicielu i umowa najmu jest na właścicielu i najemca nie płaci właścicielowi, to notabene zgodnie z prawem właściciel nie ma prawa wyciąć prądu, czyli powinien cały czas płacić za najemcę.
Wyciąć prąd, tak.
Więc, bo jeżeli udowodni najemca, że właściciel nie płacił, dlatego mu nie wyłączyli prąd, no to działa na szkodę najemcy, który notabene i tak nie płaci.
Dziki lokator, ponieważ tak trzeba nazwać tę osobę,
Za bardzo delikatnie. Oszust.
zwrócił się do mnie z prośbą o zapłacenie mu okupu w zamian za wyprowadzkę. Skontaktowała ze mną się kancelaria prawna, która już wcześniej miała do czynienia z tym panem. Dziki lokator został już wcześniej skazany za tego rodzaju działania, czyli za oszustwo, za wyłudzenia z artykułu kodeksu karnego.
Czyli tak jak myślałem, ma doświadczenie już w tym, co robi i obycie i wie, co robi, tak.
Zawodowy oszust.
No i wie, jak ma działać. No. Ma kasę na kogoś, kto mu tam pomaga w tym, ale nie ma kasy na płatność.
No jeżeli 50 tysięcy dostał od właściciela, można by było powiedzieć, i wyda z tego 10 tysięcy, to i tak 40 tysięcy jest do przodu.
On 15 dostał, a 50 chce za wyprowadzkę, to zaraz pewnie
Ale łącznie było powiedziane, że już 50 tysięcy właścicielowi powinien być dłużny, czyli można powiedzieć, że powinno mu wyjść 50 tysięcy, z czego nawet jeżeli na adwokata i sprawy zrobił 10 tysięcy, to i tak 40 tysięcy na dzień dzisiejszy ma zaoszczędzone.
zapłaci, no. Tak, i to, co chyba nikomu nie udało się wdrożyć, bo mamy właśnie jakieś RODO, SRODO, jakieś różne dziwne rzeczy, jak taka czarna lista najemców, gdzie mając na przykład tego typu najemcę, dokumentując to oczywiście, no bo też jakby <laughs> trzeba wziąć pod uwagę dwie strony, że często wynajmujący są nie fair, ale taka czarna lista najemców, bądź też taki rejestr najemców, gdzie możesz sprawdzić wcześniejsze rekomendacje, na przykład wynajmowałem tu, tu i tu i to są moje rekomendacje. Uważam, że w znacznym stopniu też by tutaj tą sprawę na zasadzie weryfikacji takiego najemcy.
Ukróciło i może jeszcze ten pan nasz celebryta bezdomny, bez kasy, może by poszedł też po rozum do głowy i skoro raz, drugi by mu się to nie udało, bo już by widniał w takim rejestrze, ktoś by nie podpisał umowy, no to może by w końcu zrozumiał, że jednak nie warto tak robić, no i nie może tak robić, no bo to jest oszukiwanie po prostu.
Internetowy celebryta, który no, słynie z tego, że właśnie pokazuje w internecie takie różne dziwne rzeczy, no, twierdzi, że jest, sam siebie nazywa bezdomnym milionerem.
A dom ma gdzie mieszkać, bezprądowy bardziej, nie?
Mówi, zapłać mi, bo inaczej ja się nie wyprowadzę.
Skojarzyło mi się, że zapłać, bo się nie wyprowadzę, no to nasz przykład na jednej z naszych świeżo przyjętych nieruchomości, właśnie podobny case, może mniej taki medialny, ale <laughs> bardzo podobny, że najemca też powiedział, słuchaj, to umórz mi te długi, które ja ci wiszę, jeszcze mi wypłać 20 koła, to ja zwolnię mieszkanie.
I zgodziłeś się?
Tutaj nas wygraliśmy to rozdanie.
<laughs> Przyszła wiadomość na nasz mail, że słuchajcie, mam takie mieszkanie tutaj i tutaj do wynajmu, czy byście tam wzięli je pod opiekę? Tak, jasne, nie ma problemu. Tylko jest jedna mała sprawa. <laughs>
<laughs> Czyli zaczęło się od problemu.
Tak jest.
On jak mówi, i tu cytat, ja tam będę mieszkał w majestacie prawa.
To na Grzybowskiej.
Jestem prywatnym detektywem.
Po prostu prywatnym detektywem.
Tak. I pan Tomasz zwrócił się do mnie o pomoc prawną, dlatego próbuję panu Tomaszowi pomóc.
To jest w ogóle ciekawa sytuacja, że nie ma kasy na to, żeby płacić. Oczywiście w majestacie tutaj tego deala, ale prywatny detektyw na pokładzie jest.
My jak będziemy chcieli, to będziemy tu mieszkać jeszcze rok czasu i pani dobrze o tym wie, w majestacie prawa oczywiście. Albo się dogadamy polubownie, bez pośredników między ja, pani i właściciel lokalu, albo się w ogóle nie dogadamy i będzie sąd rozstrzygał tą sprawę, będzie trwało wiele miesięcy.
Czyli widzisz, on ma, to nie jest tak, że wiesz, straciłeś pracę i ci się noga powinęła i nie masz gdzie iść, tylko on ma pełną świadomość swoich praw i tej ułomności polskiego prawa.
Wie, co robi, tylko właśnie.
Wie dokładnie, co robi, więc ma zamiar.
Ma zamiar, a jedynym takim moim, takim coś, nie wiem, dziwnym przeczuciem, to nie wiem po co, bo jak już tam wybrzmiało wcześniej, on tam z dzieckiem chyba i ze swoją nową kobietą mieszka, no to po co to narażać rodzinę, no to już niech sobie sam odpowie. Ale...
Wydaje mi się, że tu to taki firewall właśnie w postaci tego dziecka i taka gra trochę na emocjach, bo czym innym jest właśnie tego typu sytuacja, kiedy ktoś ma zamiar, celowo nie płaci, a co innego jest rzeczywiście, wiesz, kobieta, która straciła płynność i na przykład, nie wiem, ma jeszcze, nie daj Boże, chore dziecko z jakimś tam porażeniem mózgowym czy cokolwiek i rzeczywiście nie ma gdzie się wyprowadzić.
Tak,
więc jakby to dwa osobne tory, które wymagają zastanowienia się, no bo wiadomo, jakby z perspektywy nas wynajmujących, no to najwygodniej by było ciach, 30 dni, 60 dni, nieważne, wypad na bruk. Nie interesuje nas to, ale no.
Tak, mi tu bardziej chodziło o to, że bardziej pod kątem takim psychologicznym, bo to czy tam by było dziecko, czy nie, a mielibyśmy ku temu podstawę, no to nie miałbym tu skrupułów, ale już samo to, że co musi być po drugiej stronie, że ta matka z dzieckiem też musi się stresować dość mocno, no bo kto wie, jak to tam jest po drugiej stronie i czy za chwilę nie będzie ktoś z mną chodził, a to różnie może być.
I ten tu pan detektyw chyba taką linię obrony przyjął, żeby nakierunkować się tą panią Goc, że jak tak będzie nachodzić, to będzie naruszać mir. Więc broni tego najemcy w takim sensie, że wytyka jej tutaj, że takie nachodzenie jest nie w porządku, grożenie, straszenie, no a pani broni się, że pan nie płaci. Tylko to, że pan nie płaci, jeszcze nie ma nic niestety do rzeczy z tym, czy powinien lokal opuścić, czy też nie.
Nie znamy szczegółów umowy, bo być może w trakcie umowy dał pełnomocnictwo, na przykład do zdania tego lokalu, bo tak naprawdę on tu tytuł prawny ma wypowiedziany, natomiast jest w posiadaniu. I teraz pytanie, czy oni mają prawo do tego, żeby te zamki sobie wymienić, wejść, ich usunąć albo kogoś wprowadzić nowego najemcę. Tego akurat tutaj jeszcze nie wiemy.
Pan dostał wypowiedzenie. To są moje warunki.
Ale też pani dobrze, to moje warunki są takie, że ja dostanę na pół roku z góry na nowe mieszkanie i się wyprowadzam z tego. Dziękuję bardzo, pani to przemyśli, pani się...
A od kogo pan ma dostać? A panu mam jeszcze zapłacić za mieszkanie z góry?
Jest to zgłoszone policji, policja tego nie przejęła i takie moje wrażenie jest, że to jest jakiś system nielegalny, próby wyłudzenia, wymuszenia pieniędzy ode mnie.
On nawet nie ukrywa tego zamiaru wyłudzenia pieniędzy od mojego klienta.
To jest dosyć istotne, że on ma Pełen zakres prawa i działa z zamiarem. On dokładnie wie, co chce osiągnąć.
Troszeczkę się podłożył, mówiąc przez telefon, żądając o okupu, tu pani przytomnie nagrała, więc to na pewno było w całej sprawie bardzo pomocne.
Tak, tak.
To jeszcze raz. Dlaczego on chciał od was pieniądze?
Ponieważ to jest jego sposób na życie. Nie jest to pierwszy raz, pierwszy przypadek, kiedy od właściciela lokalu żąda zapłaty wyższej sumy.
Pan adwokat dr Bartosz Fieducik jest z nami. Chcemy naszym widzom coś pokazać. Najpierw zapytam, czy pan słyszał kiedyś o takim przypadku, że ktoś żąda pieniędzy, bo inaczej się nie wyprowadzi?
Nie, to jest precedens. Nigdy wcześniej o czymś takim nie słyszałem.
Precedens, Michał?
<laughs> Nie wiem, <laughs> nie mogę powiedzieć, pomidor.
Czy nasze prawo naprawdę jest bezskuteczne w takich przypadkach? Bo tak, możemy liczyć na policję na samym początku?
Niestety nie. Tutaj padło słowo, że to jest próba wyłudzenia, ale ten artykuł 286 paragraf 2 mówi o żądaniu pieniędzy za rzecz bezprawnie zabraną, za zwrot rzeczy bezprawnie zabranej. Ten pan tej rzeczy bezprawnie nie zabrał, ponieważ wszedł legalnie w posiadanie, tak, na mocy umowy najmu i kontynuuje to posiadanie już po wypowiedzeniu. Chronione jest przez przepisy kodeksu cywilnego i policja tutaj no słusznie nie może nic zrobić.
To w takim razie sprawa idzie do sądu, bo musi mieć nakaz eksmisji, prawda? Ile to może w sądzie potrwać?
Oczywiście. To może trwać kilkanaście miesięcy w takim optymistycznym wariancie, ale może też trwać wiele lat, nawet 10.
I teraz kupiłeś sobie mieszkanie inwestycyjne na kredyt na Grzybowskiej, płacisz raty kredytowe ile Piotr w Warszawie? Z 15?
No za takie mieszkanie minimum bańka w górę, jak nie półtorej, no to kredytu może być i nawet 10 tysięcy.
W tym mieszkaniu podobno pojawiło się małe dziecko, urodziło się dziecko, więc jest to sytuacja, gdzie prawo nakłada i pewnie słusznie szczególną ochronę dla lokatorów z małoletnimi. Trzeba przeprowadzić tutaj eksmisję przez komornika, ale dopóki gmina nie wskaże lokalu mieszkania socjalnego, to to nie będzie możliwe.
Jeszcze mamy okres ochronny od listopada, o ile się nie mylę, do końca marca, tak?
Tak, tak.
I to też jest problem. W tym czasie komornik eksmitować nie może.
Aktualnie.
Dobrze, że pandemii nie ma, nie? Że w pandemii to jeszcze w ogóle.
Czyli mamy właściwie tak, od kilkunastu miesięcy do kilku lat na decyzję sądu i nawet kiedy decyzja zostanie wydana, to komornik nie wiadomo, czy podziała, czy nie, no i pół roku w roku praktycznie nie można takiej eksmisji
Tak. Jak już jest wyrok.
I pod warunkiem, że nie ma okresu ochronnego, czy półzima oraz że nie urodziło się młode dziecko lub nie jest to kobieta samotnie wychowująca dziecko.
przeprowadzić.
No i pod jeszcze jednym warunkiem, że będzie gdzie ich przetransportować.
Dokładnie, no właśnie.
<laughs> Tak.
Lokal socjalny.
Czyli teoretycznie działa, a tak praktycznie to w sumie nic.
Never ending story, no.
Tak, tak. No i zakładając, że on rzeczywiście będzie miał chęci przeprowadzenia się do lokalu socjalnego, że to jest jednak clue tej sprawy, nie?
Mhm.
No bo trochę ciężko mi się sobie wyobrazić, że się przeprowadza z apartamentu na Grzybowskiej do jakiejś klitki Z zasobów komunalnych.
Pani Zenobia Żaczek jest z nami, Komitet Obrony Praw Lokatorów. Stanęłaby pani w obronie tego człowieka?
Nie no, oczywiście, że nie. No, to jest osoba patologiczna i tak naprawdę wszystko w tej sprawie jest patologiczne.
Ta kobieta generalnie broni praw najemców, nie? I to nawet już ona też sugeruje, że
Mhm.
To jeszcze...
to jest
Patologia.
Tutaj się obawiam tego, że ta historia może być wykorzystywana do tego, żeby osoby uczciwe, które popadły w tarapaty finansowe i nie są w stanie właśnie płacić czynszu, przypisze się do tej kategorii, będzie się mówić, a patrzcie, to pewnie oni też wciągają kreski, pewnie też są mafiozami, pewnie też są patostreamerami, tak?
na kanwie tego typu patologicznych sytuacji rodzą się takie stereotypy, że nie wynajmę samotnej matce z dzieckiem. Pamiętam jedna z pierwszych tutaj na Żwirki w góry naszych nieruchomości, którą <laughs> mieliśmy, no to pamiętam, mieliśmy taką tą najemczynię, taką Annę i ona też była samotną matką z dzieckiem i jak w zegareczku pełna współpraca, czynsze, wszystko elegancko, a mimo wszystko z perspektywy stereotypów bardzo mocno poszkodowana grupa, a tak naprawdę sedno leży zupełnie gdzie indziej, nie? Bo sedno leży w samym zamiarze i to niekoniecznie musi być ukierunkowane właśnie tutaj na matki z dziećmi.
Na matki z dziećmi.
Czy w takim razie prawo powinno chronić wszystkich lokatorów równo, pani zdaniem?
To znaczy tak, no nie wiem, jak inaczej można by to rozwiązać, bo jeżeli się tutaj zrobi wyrwę w tym prawie chroniącym słusznie lokatorów, którzy mają dzieci, którzy mają trudną sytuację finansową i nie mają gdzie się podziać i rzeczywiście pójdą pod most, jeżeli to prawo będziemy zmieniać tylko po to, żeby tutaj wyrzucić tego patostreamera, to niestety ucierpi na tym dużo więcej osób zupełnie niesłusznie.
No i to jest chyba takie najtrudniejsze, że jak to odróżnić właśnie zero-jedynkowo właśnie ludzi, którzy mają jakieś poślizgi finansowe, ale mają dobre intencje względem i trudną sytuację względem właśnie takiego człowieka, który de facto ma zamiar.
W moim odczuciu warto jest zawrzeć dodatkowe ustalenie z najemcą przy podpisaniu umowy najmu, że jeżeli miałaby się płatność opóźnić, no to należałoby poinformować przed terminem płatności, na przykład na 2 dni przed, z jakiego powodu ma się opóźnić i kiedy zostanie uregulowana, ale ze strony najemcy, a nie, że właściciel musi się upominać. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest to, żeby dać kolejny zapis, jaki jest samodzielny pełnomocnictwo do odbioru lokalu protokołem zdawczo-odbiorczym.
Mhm.
Jest kilka jeszcze innych zabiegów po wypowiedzianej umowie oraz to, że wypowiedzenie umowy może być skutecznie dostarczone tudzież odebrane poprzez na przykład po odczytaniu maila w tej sprawie.
Po wypowiedzianej umowie. Mhm.
Na przykład możemy się zabezpieczyć na takiego typu najemcy. Tu nie chodzi o to, żebyśmy działali na niekorzyść najemców, chodzi o to, żeby najemcy respektowali prawo i zapisy umowy najmu w sposób właściwy.
Tak, jestem tego samego zdania, że wystarczyłoby po prostu respektować umowę najmu, która jest zawarta i która jest zaakceptowana przez obie strony. Dwa, to powinna się zmienić albo w ogóle całkowicie być usunięta ustawa o ochronie praw lokatorów. Chyba to jest główny czynnik do tego całego zamieszania. A po trzy, no to też Nie wiem, ustalając albo zmieniając tą ustawę, czy tworząc nową ustawę, to powinniśmy też nie wpadać w drugą skrajność, czyli karać oczywiście tych, którzy oszukują i nawet więzienie to dla mnie jest bardzo sprawiedliwy wyrok, ale też żeby nie przesadzić, tak jak tu wspominamy, żeby nie przesadzić w drugą stronę, żeby nie wpadać z jednej skrajności w drugą skrajność, bo teraz niestety najemcy mają przewagę, ale żeby nie było to w drugą stronę, żeby właściciel nie miał przewagi, żeby nie miał więźnia później w mieszkaniu, trzeba jakoś wyważyć, więc...
Tak, właściwie za zajmowanie lokalu i niepłacenie nagroda w postaci więzienia, czyli w sumie zajmowanie lokalu i niepłacenie.
Tak, z tym, że więzienia są przepełnione <laughs> i na wszyscy musimy się na nie składać, więc być może to jest dobry kierunek inwestycyjny, typu prywatne więzienia <laughs> na wynajem, ale zobaczcie, no tak, ale to chciałbym porównać, zobaczcie, jak na przykład macie sytuację, kiedy firma ma samochód w leasingu, no i jest wypowiedziana ta umowa, no i na przykład leasing wzywa cię do tego, że masz wstawić ten samochód z powrotem gdzieś na jakiś parking.
I tam wtedy możesz mieszkać i nie musisz płacić.
No i tam jest zero-jedynkowo, 3-4 miesiące nie wstawiasz tego samochodu i masz normalnie sprawę w prokuraturze i sprawę karną o wyłudzenie mienia z 286 KK, więc jakby tutaj ja nie widzę żadnej różnicy pomiędzy właśnie dysponowaniem cudzym mieniem względem mieszkaniem a samochodem.
Dokładnie. I to też to, co wcześniej wspomniałem dzisiaj, no to w zasadzie to, czy ty tam mieszkasz, czy korzystasz z tego mieszkania, to nie ma żadnego znaczenia. No umówiłeś się na płatność, no respektuj to i tak jak przy telefonie, tak? No to, czy ty mniej rozmawiasz w tym miesiącu, to nie oznacza, że powinieneś mniej zapłacić. No jesteś umówiony na konkretny czas, na konkretną kwotę i tego się trzymajmy.
Dokładnie.
No tak, tutaj myślę, że gdyby ten pan Tomasz nie zażądał tych pieniędzy, czyli nie posunąłby się już do takiej właśnie skrajnej bezczelności, ale odwracając sytuację, gdyby dalej nie płacił i sprawa nie byłaby taka medialna, on by udawał naprawdę, tak, jakiegoś tam poturbowanego przez los człowieka, no to ona nie miałaby też takiego emocjonalnego wydźwięku i nie wiem, czy w związku z tym nawet nie byłby skuteczniejszy w swoich działaniach, czy nie łatwiej byłoby mu przeciągać tego właściciela.
Kruszonego.
I tu paradoksalnie ze względu właśnie na wymiar tej sprawy i taką medialność uważam, że może być to jakiś początek potencjalnych zmian właśnie, czy to w ustawie o ochronie praw lokatorskich, czy ogólnie o zasadach związanych z eksmisją, czy z samym procesem właśnie usuwania tego typu najemców.
Tym bardziej, że jakoś z tydzień temu już pierwsza informacja była tego typu, że w Warszawie właśnie już jest prawomocny wyrok skazujący najemcę za to, że nie płacił, bo ktoś mu udowodnił, że najemca nie płacił, ale chodził do drogich sklepów i wydawał kupę kasy, tak? Także jakieś zielone światełko gdzieś tam w tunelu się zapala.
No akurat tu widzimy, jak z samolotu wysiada, no ale wiesz, no, może ktoś go kolega przywiózł.
Bezdomny mu dał i zmarł.
Na rynku nieruchomości jest mnóstwo osób, myślę, że zdecydowana większość, zarówno właścicieli, jak i najemców, którzy się dogadują po prostu i jedni i drudzy są uczciwi.
Jedni i drudzy są uczciwi.
Tak, tutaj ten pan polityk słusznie wskazał, że Można się po prostu dogadać i też często z naszego doświadczenia wynika, że kiedy najemca przyjdzie, powie po prostu, jaka jest sytuacja, no to głównie dla właściciela największą korzyścią jest to, żeby odzyskać ten przedmiot najmu i wynająć go komuś dalej. A kwestia jakiegoś zadłużenia, no to jest na przykład coś, co można sobie dogadać, rozłożyć na raty, podpisać jakiegoś rodzaju porozumienie, tak żeby jednocześnie ta osoba mogła dalej sobie funkcjonować i pracować i jakoś powoli na przykład tą zaległość odrabiać, a przez ten czas mieszkać, nie wiem, u znajomego, z rodziną, a jednocześnie, żeby właściciel odzyskał swoje mienie i pewnie to, co tych właścicieli denerwuje najbardziej, co mnie jako właściciela denerwowałoby najbardziej, no to ta świadomość, że ta sytuacja trwa, nie można jej przerwać i nie można tego swojego mieszkania, domu odzyskać.
No tym bardziej, że tu właściciel proponował mu już inne mieszkanie, czyli oprócz tego, że dał mu kasę, oprócz tego, że najemca wisi mu kasę, to jeszcze proponował mu, żeby się przeprowadził do innego mieszkania, czyli nie jest tak, że mówimy hej, wypad na bruk, bo masz dziecko, bo masz, nie wiem, żonę, narzeczoną, czy jakąś tam konkubinę. Proponował inną, alternatywną ścieżkę, na co on się oczywiście nie zgodził.
Mieszkania troszeczkę tańszego, które by wymagało zmniejszenia długu najemcy w stosunku do właściciela, na co on się nie zgodził.
Tempa zadłużania się u właściciela, bo zakładam, że za wam to też by nie płacił.
Tak, no tak.
Skoro on sobie tkwi w takiej sytuacji, ten nasz milioner, czy tam multimilioner, czy jak go tam zwał, no to za chwileczkę dojdzie do sytuacji, że będzie tam jakaś właśnie ta egzekucja komornicza, no to już jakiś będzie na nim wyrok i będzie musiał komornik jakieś środki z niego ściągnąć, więc wyciągam z tego wnioski tego typu, że albo on jest tak naprawdę biedaczkiem i nie ma nic na sobie, albo ma jakiś majątek gdzieś pochowany i nie na swoim PESEL-u.
Może pan spróbować. Ja uważam, że może pan wejść do tego mieszkania, może pan już w tym mieszkaniu mieszkać, no niestety razem z tym człowiekiem, ponieważ ten pan stracił wyłączny tytuł do posiadania w tym lokalu, bo umowa najmu już nie obowiązuje.
No ja się z tym nie zgadzam.
No i tu jest właśnie błąd myślowy adwokata w tym wypadku, bo on nie stracił tytułu posiadania, tylko stracił tytuł najmu.
Najmu posiada dalej i nie wiem, czy wejście do mieszkania i zamieszkanie razem z tym panem nie zostanie przez policję zinterpretowane jako naruszenie miru w takim
No tak. Naruszenie.
Tak,
wypadku.
Naruszenie posiadania.
pytanie, co tam w umowie mieli, więc to, co Michał powiedział na samym początku, czyli
Naruszenie posiadania.
Tak.
właśnie pełnomocnictwo na tego typu sytuacje, że po wypowiedzianej umowie samodzielnie możesz dokonać protokołu zdawczo-odbiorczego i wejść w posiadanie, a zatem zażądać zwrotu kluczy, a jeżeli tego najemca nie zrobi, to wymiany zamków.
No z mojego doświadczenia większość umów najmu w Polsce nie będzie miała takiej klauzuli.
Może po tym odcinku będzie miała.
Tu mógłbym podpowiedzieć, że można by wejść do mieszkania w momencie, kiedy nikogo nie ma.
<laughs>
<laughs> Można używać wtedy, kiedy najemca na chwilę wychodzi.
Mocne słowa jak na 30-latka.
Nie, to już tak robimy, ale
Mocne słowa jak na 15 lat doświadczenia.
kolega mi tam mówił, słyszałem.
Dokładnie.
Przede wszystkim, no ja nie wiem, czy tutaj w ogóle została założona sprawa w sądzie o eksmisję, bo to nie padło. I to jest kwestia bardzo istotna, bo czy postępujemy zgodnie z prawem, czy tutaj rządzi prawo silniejszego po prostu. Czy wynajmuje się bandytów takich jak eksmiter?
Tu właściciel wynajął firmę właśnie tego eksmitera, która pomaga przetłumaczyć najemcy, żeby ten się wyprowadził i tam Były takie sceny, że wywiercali zamki i później tamten sobie wkręcał nowe. Z drugiej strony zastanawiam się, czy w ogóle ten bohater tutaj, celebryta, czy on w ogóle w tym mieszkaniu rzeczywiście mieszka, no bo ciężko mi sobie wyobrazić jeden dzień, jedną dobę bez prądu, a co dopiero z małym dzieckiem funkcjonować, tym bardziej teraz mamy okres, gdzie już mamy 16 w nocy i się robi ciemno, no to trochę ciężko w dłuższej perspektywie przy świeczkach.
A nawiązując jeszcze do tego, co powiedziałem minutkę wcześniej, no to wyobraźmy sobie sytuację analogiczną, że ktoś mi na przykład podczas mojej nieobecności <laughs> wchodzi do domu, wymienia zamki, sobie mieszka i w tym momencie on jest w posiadaniu. No, takie polskie prawo. I zadałem kiedyś takie pytanie policjantowi, który przyjechał wtedy na interwencję właśnie w momencie, kiedy byłem w posiadaniu już tego lokalu, który przejęliśmy od jednego z przyszłych naszych inwestorów.
I tam miałeś jeszcze chyba tytuł.
Wszedł wtedy już ten najemca nam zamki zakleił i pojawił się nawet wtedy, tam żądał oddania tego mieszkania i tak dalej. Wtedy była konfrontacja naszej strony z jego stroną. No i przyjechała też policja wtedy, tak? <laughs> No i zrobili rozeznanie, tak naprawdę też no nie wiedzieli, co mają zrobić, ale wiadomo, że w świetle kodeksu cywilnego, no to mogą nam tylko pokibicować i oddalić się gdzieś tam w półwesół. Jak nikogo by z nas tam nie było, on by wszedł tam w to posiadanie dalej bez naszej obecności i mógłby dalej sobie tam siedzieć, więc niestety to jest taka nieudolność.
Ale znam takich, którzy podpisywali po wygaśnięciu umowy najmu jednej, czyli po skutecznym dostarczeniu rozwiązania umowy najmu, podpisywali umowę najmu z innymi najemcami, którzy na przykład są duzi, tacy więksi faceci, prawda?
O.
I oni się meldują wtedy do mieszkania. Jest wtedy potyczka dwóch różnych najemców, no i kto słabszy, ten raczej ustąpi.
No też.
To kolega mi właśnie opowiadał o takich przypadkach, no.
Tak, a mi słuchajcie, taki jeden kolega opowiadał, że w ogóle to najlepiej to wynajmować jakąś część mieszkania, czyli na przykład jakąś jedną część pomieszczenia z dostępem do aneksu kuchennego i tak dalej, natomiast jest to mieszkanie w dalszym ciągu współdzielone, czyli ktoś podpisując tego typu umowę musi się godzić na to, że być może pozostała część, która nie jest akurat przedmiotem tutaj.
Tak. Jak na przykład balkon. Powierzchnię na suficie też czasami widziałem, że wynajmują.
To też mnie wkurza, że widzisz, ktoś, stratny ten właściciel, angażuje jakąś inną firmę typu Exmiter, a pani mówi, że wynajmuje bandytów. No to też trochę takie uproszczenie.
Mhm.
Nazywajmy rzeczy po imieniu, no.
Moje warunki są takie, że ja dostanę na pół roku z góry na nowe mieszkanie i się wyprowadzam z tego. Dziękuję bardzo, pani to przemyśli.
Pół roku z góry się wyprowadzam, niech pani to przemyśli.
Krótkie warunki.
Przynajmniej przedstawił swoje warunki.
Tak, konkretnie. Gdzie uważam, że i tak, i tak by nie dowiózł, bo wcześniej były warunki takie, daj mi 15 tysięcy, a zwolni ci przedmiot najmu. Dostał 15 tysięcy złotych, zadłużył mieszkanie na 50 plus jakieś media i teraz życzy sobie jeszcze mieszkanie, kolejne mieszkanie na 6 miesięcy, gdzie tutaj ze strony wynajmującego padła sugestia i propozycja, że dadzą mu inne mieszkanie, tylko domniemam, że nie będzie to Grzybowska i wysokie piętro.
Propozycja.
Tak, i pana nie stać na czynsz, ale ma na wszystko dookoła, łącznie z prawnikami i z ochroniarzem, czyli już się boi troszeczkę chyba o swoje życie, albo może ktoś go tam nachodzi.
Tak. Może nie życie, ale widocznie Stać go na zasoby, żeby tutaj prawnie sobie te szachy rozgrywać.
No nie życie, no. Nie wiadomo do czego.
To się zgadzam.
W takim przypadku prawo mówi nie, nie. To ty, obywatelu, prywatny właścicielu mieszkania, weź odpowiedzialność za tego człowieka.
Nie, nie, ale momencik. Nie, nie. Nie, prawo nic takiego nie mówi. Prawo mówi, że trzeba zgodnie z prawem eksmitować i że sąd ma rozpatrzyć uprawnienie do lokalu socjalnego. To, że sąd działa zbyt powoli, to myślę, że wszyscy tutaj, jak siedzimy, się zgadzamy. Powinno to się dziać szybciej. Powinno też być tak, że policja jest w stanie reagować na nadużycia prawa. Jeżeli mamy mówić o zmianie prawa, to zróbmy to w sposób zrównoważony. To jest bardzo ważny punkt.
No tak, tutaj pani sugeruje, że zgodnie z literą prawa należałoby zaczekać na ten wyrok eksmisyjny, ale sama zauważa, że realnie jest to niewykonalne, ponieważ te procedury w sądzie trwają tak długo, że właściciel na swoją sprawiedliwość to może zaczekać sobie nawet i parę lat. No nie ma teraz takiej efektywnej metody i właściwie no, już nikt nie zwróci temu panu ani prawdopodobnie tych zaległych czynszy, ani nerwów, ani stresu, ani pewnie środków, które zaangażował na swoich prawników, adwokatów czy na prowadzenie tej sprawy, więc raczej spodziewam się tutaj takiego finału, że kilkadziesiąt tysięcy złotych w plecy.
Eksmitora.
Podobno pan już się wyprowadził, lokal opuścił, ale czy tak jest, to nie wiemy.
Ponoć tak.
Jak się ta sprawa zakończy? No myślę, że trochę się podłożył tą swoją taką butnością i manipulacją, tak, nonszalancją i
Nonszalancją.
Bezczelnością.
tak, i gdyby nie to, że zaproponował ten tak zwany okup i został nagrany, no to myślę, że sytuacja nie byłaby taka zero-jedynkowa.
Można by było powiedzieć, że jako wynajmujący właściciele to, co my możemy zrobić ze swojej strony, to możliwie zabezpieczyć się zawsze na czarny scenariusz, zakładając, że może on się w jakimś procencie wypadków wydarzyć. Czyli musimy zrobić to, co rozmawialiśmy, właściwe zapisy w umowie najmu przygotować, także żeby jeżeli trafimy jednego na 1000 nawet naszych najemców, takiego youtubera, patonajemcę, będziemy mieli umowę skuteczną do tego, żeby doszło do eksmisji takiego najemcy, lub można też korzystać z odpowiednich firm, które zarządzają najmem mieszkań i mają odpowiednie procesy ułożone tak, by dowozić wynik do końca.
Pato youtubera.
Zgodnie z prawem oczywiście. Prawda, Michał?
Tak jest. Miejmy nadzieję, że taka sytuacja i bliźniacze inne sytuacje będą tylko takim początkiem do tego, do reformy ustaw mówiących o tym, żeby jednak te prawa były bardziej wyśrodkowane, a nie były w większości na korzyść najemców.
Przechylone w stronę najemcy.
Dziękujemy bardzo za uwagę, za wspólne analizowanie.
Tak, dajcie znać, jak Wam się podobał tego typu format.
Nasza analiza?
Dopiero dzisiaj go na poczekaniu wymyśliliśmy, więc gdybyście mieli jakieś sugestie, o czym moglibyśmy nagrać w przyszłości, to dawajcie znać w komentarzach, a my się tu z szanownym jury żegnamy i polecamy. Do usłyszenia. Ciao.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.